Cześć, tu Iwona, witajcie ponownie na kanale Stylololo. Zapraszam Was dzisiaj na coś, czego dawno nie było na moim kanale, czyli na vloga. Szybko nagram jeszcze, co mam na sobie, w zasadzie musimy wychodzić, więc bluzka z Mohito, do tego jeansy Levi's, nowy nabytek, a do tego buty Marni i Zalando, to jest w sumie Dr. Martens, to była jakaś taka dziwna bardzo współpraca. Na to kurtka, marka się bodajże American College nazywa i no ewidentnie nawiązuje do tych wszystkich college'owych kurtek. No i do tego mam plecak, żeby było mi wygodnie. Jest dzisiaj niedziela i wybieramy się na Pickle Day, który jest na Lower East Side. Wszystko byłoby pięknie, gdyby nie fakt, że nie działa nam metro na naszym, tu gdzie mieszkamy, w związku z tym musimy jechać autobusem, także pewnie zajmie nam to ze dwa razy dłużej. No ale stwierdziliśmy, że chcemy się ruszyć z domu. No trudno, będziemy jechać autobusem. Autobusy i tamte autobusy i tamte autobusy. Tamte, o. Wszystko to jest zastępstwo za metro. Ale my tym nie jedziemy, idziemy na inny autobus. O, co z tego, że mamy autobus pod domem, jak staliśmy jakieś 20 minut. Tylko moja rada, jeżeli będziecie w Nowym Jorku i możecie nie używać autobusu nigdy, to tego nie róbcie, bo po prostu to jest absolutnie bez sensu. One jeżdżą jak chcą. O, ale właśnie jedzie, jedzie. W końcu. Po drodze jadąc autobusem okazało się jeszcze, że jest dzisiaj Pulaski Day Parade. To jest taka parada, która jest organizowana przez organizacje polonijne i już wprawdzie się kończy, ale mamy nadzieję, że załapiemy się jeszcze na końcówkę. Ta góra śmieci. Nowy Jork. Po prostu odbywa się jakiś festiwal, więc śmieci lądują na ulicy i zostaną zebrane pewnie dopiero w nocy.
Okej, Pułaski Parade zaliczona. No to teraz czas na pikle. Mam nadzieję, że coś jeszcze uda nam się dostać, bo w sumie przez to, że właśnie postanowiliśmy jeszcze zatrzymać się na tej paradzie, to trochę czasu straciliśmy i zaraz będzie się to zamykać. To są kolejne śmieci. No bo po co? Po co pomyśleć o tym bardziej, jak to można lepiej zorganizować. Nice. Powiem tak, pachnie naprawdę ładnie, strasznie duże kolejki, więc zobaczymy, czy nam się uda coś spróbować, ale koniecznie trzeba, bo naprawdę pachnie takimi dobrymi piklami. Powiem tak, że to jest od jednego sprzedawcy, trzy różne smaki, klasyczne, nie, to jest smoked jakiś, czyli wędzony, na słodko i klasyczny taki pickle. W sumie całkiem niezłej cenie to było, bo to kosztowało $5, więc jak na nowojorskie ceny to naprawdę nieźle. Aha. Kamerzysta by chciał.
To jest najlepsza rzecz tutaj w tej restauracji. Wontony w ostrym oleju, takim chili oil. Pycha.